Cześć, ja jestem Przemek i po raz kolejny rozwijamy naszą serię. Tym razem coś nowego, bo pokażę wam najstraszniejsze historie graczy Rainbow Friends 2. Wiem, że czekaliście na ten odcinek, także zostańcie ze mną i oglądajcie do końca. Dla tych, którzy nie są w temacie, to Rainbow Friends 2 wyszło dosłownie kilka dni temu i jest to gra podobna klimatem do Garten of Banban i Poppy Playtime, także będzie się działo. I będzie to naprawdę ciekawy odcinek. Nowych widzów zachęcam do subskrybowania, bo na milion subów golę się na łyso. Oszalałem, ale wiem, że chcecie to zobaczyć. A 7000 łapek i robię drugi odcinek strasznych historii. A jeżeli ty chcesz strasznie zdobyć 40 zł PSC, które możesz wydać na co chcesz, to napisz w komentarzu, czy grałeś już w Rainbow Friends 2. Oczywiście każdy powinien wiedzieć, że wyniki pojawią się na moim Insta PrzemoPBG, do którego link jest podany w opisie. Musisz go koniecznie zaobserwować. A wy wczujcie się w ten klimat i jedziemy z tym śledziem. Zostałem sam. Czy wierzysz w duchy? Nie chodzi mi o jakieś półwidzialne zjawy, a kompletnie niewidzialne istoty. Taka myśl nigdy nie przyszłaby mi do głowy, gdyby nie Rainbow Friends. Sam nie wiem, od czego zacząć. Odkąd jakiś czas temu zagrałem w Chapter 2 Rainbow Friends, po prostu ta gra stała się moją ulubioną. Interesuję się jej fabułą jak nikt inny. Była to środowa noc. Rodzice wyjechali, a ja zostałem sam w domu. Postanowiłem poszukać informacji o chapterze trzecim. Mimo że druga część tej gry wyszła kilka dni temu, to ja już nie mogłem doczekać się Rainbow Friends 3. Zacząłem szukać w internecie informacji, co może pojawić się w kolejnej odsłonie tej gry. Znalazłem wiele informacji o nowych postaciach, które mogą się pojawić. Ale w pewnym momencie wszedłem na stronę, na której był dostępny do pobrania Chapter 3 Rainbow Friends już teraz. Screeny z tej gry wyglądały na prawdziwe, więc pobrałem ją. Oczywiście przed odpaleniem programu sprawdziłem go antywirusem. Mógłby to być równie dobrze jakiś zły plik rozsyłający trojany, więc wolałem być bezpieczny. Folder wyglądał na czysty. Zabrałem się do grania. Moim oczom ukazał się czarny ekran. Po chwili z ciemności wyłonił się biały napis,
Jesteś tego pewny?
a pod nim dwa przyciski wybierania, na których widniało tak oraz nie. Jak można się tego spodziewać, wybrałem tak. Co złego mogło się stać? Ekran przekierował mnie do jakiegoś niedbale zrobionego, dość pustego domku z drzwiami wyjściowymi po prawej stronie. Cała kolorystyka otoczenia utrzymana była w odcieniach szarości lub w całkowitej czerni. Zdziwiło mnie to bardzo mocno, bo Rainbow Friends jest przecież kolorową grą i każda część jest raczej w radosnych barwach. A tutaj te pomieszczenie było naprawdę przygnębiające. No cóż, może twórcy chcą zaskoczyć graczy. Pomyślałem i otworzyłem drzwi.
Usłyszałem głośne skrzypnięcie, a moim oczom ukazała się tajemnicza postać. Wyglądała jak Cyjan, czyli nowa postać chaptera drugiego, ale z wyjątkiem tego, że jego twarz była blada i wyglądała jakoś dziwnie. Postać podeszła do mnie i mój komputer się wyłączył. Przestraszyłem się, a moje ciało przeszedł dreszcz. Miałem w głowie same złe myśli. Przecież plik nie miał żadnego trojana, powinienem być bezpieczny. Nie chciałem stracić swojego komputera, bo wydałem na niego wszystkie swoje oszczędności. Nacisnąłem przycisk włączenia komputera z nadzieją, że wszystko będzie ok. I jest! Włączył się. Kamień spadł mi z serca. Działa. Wszystko działa. Może to nie wina gry, tylko po prostu nie było prądu? Włączyłem grę ponownie. Tym razem na start wyskoczył mi tajemniczy komunikat.
To ostatnie chwile twojego życia. Możesz zacząć się bać. Twój dziwny świat zniknie, tak samo jak mój.
Nie mogłem nic zrobić, nie mogłem wyłączyć tej gry. Jedyne co mogłem zrobić, to nacisnąć czerwony przycisk ociekający czerwoną substancją z napisem dołącz do mojej gry. Nacisnąłem go. Nie miałem wyjścia. Wtedy wyjrzałem przez okno. Zobaczyłem kilku ludzi ubranych w czarne kurtki i kominiarki z siekierami i dziwnymi butelkami. Nie mam pojęcia, co o tym myśleć. Normalnie nawet bym się nie zastanawiał nad istnieniem duchów, gdyby nie to, co się stało. No i ta dziwna gra. Cały czas czuję się nieswojo. Niby nie wierzę w takie rzeczy, ale wciąż i wciąż mam to dziwne wrażenie, że coś mnie śledzi. Czujesz naszą obecność? Wyobraź sobie, że właśnie teraz, gdy słuchasz tych słów, straszna postać z Rainbow Friends stoi za tobą i zaatakuje cię, gdy tylko zorientuje się, że dotarłeś do tego fragmentu filmu. Nikogo tam nie ma, prawda? Ale nawet jeśli się nie odwróciłeś, to usłyszenie tego zdania sprawiło, że poczułeś taką potrzebę. Straszne historie przyprawiają ludzi o irracjonalne nawyki. Bez tych wszystkich dziwnych rzeczy, które wysłuchałeś, twój mózg nie założyłby teraz, że Green właśnie stoi pod twoimi drzwiami i wykrzywia twarz w groteskowym uśmiechu. Teraz jest nas wielu. Blue, Green oraz inni, których jeszcze nie znasz. Gdybyś tylko nie popełnił głupiego błędu i nie starał się doszukać obecności kogoś z nas. Słuchanie strasznej historii wzmaga twoją czujność, czyniąc cię też znacznie bardziej podatnym na wszystkie bodźce. Gdyby właśnie teraz wydarzyło się coś strasznego, na przykład gdyby do twojego pokoju wolnym krokiem wszedł przerażający Blue z obłędem w oczach i który chce cię porwać, to chyba zemdlałbyś ze strachu. W każdej chwili na twoim ekranie może pojawić się przerażająca postać wraz z towarzyszącym jej przerażającym krzykiem.
To może się stać dosłownie w każdej chwili, nie tylko podczas oglądania filmu. Przecież możesz mieć na komputerze złośliwe oprogramowanie. Tak naprawdę to może wydarzyć się w każdej chwili. Pamiętaj o tym. A kiedy następnym razem obudzisz się w środku nocy z potrzebą pójścia do łazienki i zobaczysz po drodze postać przypominającą jedną z tęczowych przyjaciół stojącego w ciemności plecami do ciebie, nie próbuj do niego podchodzić. I najważniejsze, on zawsze wie, kiedy nie śpisz. Tylko pamiętaj, nie oskarżaj nas potem, że nie ostrzegaliśmy. Zawsze ostrzegamy, ale czy naprawdę chcesz wiedzieć, co cię czeka? Sorki, że psuję wam klimat, ale przypominam, żebyście zostawili suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę po więcej takich filmów. To było straszne. Adam był wielkim fanem gry Rainbow Friends. Spędzał godziny grając i kolekcjonując wszelkiego rodzaju gadżety związane z tą grą. Miał plakaty, figurki, kubki i wiele innych rzeczy ozdobionych postaciami z Rainbow Friends. Jednakże jednej rzeczy brakowało mu w jego kolekcji. Maski postaci o imieniu Yellow, jednej z ulubionych. Pewnego dnia podczas przeglądania internetu Adam natknął się na aukcję, gdzie można było licytować jego upragnioną maskę. Serce zaczęło mu szybciej bić, a oczy wypełniły się radością. Był pewien, że mu się uda. Rozpoczął licytację, ale niestety ktoś inny również był zainteresowany i walka o maskę stała się zacięta. Adam nie mógł uwierzyć, kiedy w ostatniej chwili przegrał aukcję. Był tak wściekły i rozczarowany, że nie potrafił opanować swojej złości. Zaczął wyzywać osobę, która zdobyła maskę, wysyłając jej obraźliwe wiadomości. Następnego dnia, gdy Adam szedł do szkoły, poczuł dziwną obecność. Obrócił się, a jego serce zaczęło bić mocniej. W oddali stał wysoki mężczyzna o nieznajomym obliczu, który nosił maskę Yellow. Jednak coś było nie tak. Maska była pokryta dziwną, czerwoną substancją. Przerażony Adam zaczął biec, próbując uciec od tej przerażającej osoby. Udało mu się. Jednak w pewnym momencie Adam zaczął widzieć tego mężczyznę w różnych miejscach. Widział go w sklepie spożywczym, na basenie, gdzie trenował pływanie, a nawet w swoim własnym pokoju. Niezależnie od tego, jak bardzo próbował uwierzyć, że to tylko wyobraźnia, mężczyzna w masce postaci z Rainbow Friends pojawiał się coraz częściej i częściej. Wzbudzał w nim nieopisaną grozę. Pewnej nocy Adam obudził się w łóżku, a na jego twarzy znajdowała się maska postaci z Rainbow Friends o imieniu Yellow, ale była ona cała zakrwawiona. Krzyknął ze strachu, próbując zdjąć ją z twarzy, ale maska trzymała się, jakby była przyklejona do jego skóry. Panika ogarnęła go całkowicie, a strach przenikał przez każdą część jego ciała. Od tamtej chwili historia Adama stała się nie do wytłumaczenia. Adam zaczął tracić zdrowy rozsądek, nie wiedząc, czy to rzeczywistość, czy tylko iluzja. Spędził resztę swojego życia w paranoi i strachu, nie mając żadnej odpowiedzi na to, co go spotkało. Uważaj, bo możesz być następny. Sub z dzwoneczkiem, łapka w górę, wpada na Insta, link w opisie. Cześć!